Droga Aniu, drogi Krzysztofie, dzisiaj chcecie i nam pokazujecie, i wszystkim naokoło, że Bóg jest miłością w waszym życiu, żeście się w Nim zakochali. W Bogu przez siebie, bo jesteśmy Jego odbiciem. Chcecie powiedzieć, że małżeństwo jest istotnym elementem życia. Małżeństwo tworzy po pewnym czasie rodzinę, która jest bardzo istotną komórką społeczeństwa.
Miłość cierpliwa jest, łaskawa jest. Miłość nie zazdrości, nie szuka poklasku, nie unosi się pychą, nie dopuszcza się bezwstydu, nie szuka swego, nie unosi się gniewem, nie pamięta złego. Nie cieszy się z niesprawiedliwości, lecz współweseli się z prawdą. Wszystko znosi, wszystkiemu wierzy, we wszystkim pokłada nadzieję, wszystko przetrzyma. Miłość nigdy nie ustaje.
Ja, Krzysztof, biorę Ciebie, Anno, za żonę
I ślubuję Ci miłość, wierność.
i uczciwość małżeńską.
Małżeństwo przez was zawarte, ja powagą Kościoła katolickiego potwierdzam i błogosławię. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.